Mam problem z tym, jak ludzie zaczęli rozumieć montaż przez wpływ YouTube'a. Na początku byłem z tego dumny. Dzięki filmikom w internecie przeciętny widz w końcu zaczął zauważać ten tajemniczy proces. Ludzie zaczęli lubić jeden montaż lub nie, komentować go, ustosunkowywać się do niego. Nie, komentować go, ustosunkowywać się do niego. Tylko właśnie, zauważać. Montaż to dla wielu osób niesamowite sklejki, popisowe przejścia, fajerwerki. Tymczasem mówi się, że dobry montaż to ten, którego nie widać. To jest jednocześnie prawda i bzdura. Moim zdaniem montażu nie da się zobaczyć nie dlatego, czy jest dobry, czy nie, tylko po prostu nie da się go zobaczyć. Jest niewidzialny. Zastanówmy się przez chwilę, co to właściwie znaczy, że zmontowałem ze sobą dwa ujęcia. Najpierw jeden obraz, a potem drugi. Więc gdzie jest montaż? Na sklejce? Nie. Jest tutaj. Montaż jest duchem. Przeraża was to troszkę? A co jeżeli powiem, że montując mam nad wami władzę? Spójrzcie na tego człowieka. Co teraz czuję? A teraz? A teraz? Ten efekt nazywamy efektem Kuleszowa. To samo ujęcie nabiera różnych znaczeń w zdarzeniu z zupełnie innymi ujęciami. To zdarzenie ujęć może być bezpośrednie, ale może też dotyczyć jakichś um, bardziej oddalonych od siebie połączeń. Początek i koniec filmu, albo dwie sceny.
To w takim razie jaki montaż jest dobry? Gdybym miał powiedzieć, czym jest dobry montaż, to powiedziałbym, że jest to jak najdoskonalsze opowiedzenie historii w jak najefektywniejszy sposób. <gasps> Co to było? <laughs> Nie wiecie. <laughs> Bo to ujęcie było za krótkie. A co jeżeli zrobię tak? Co poczułeś? Oddychałeś? Stanęło ci serce? Mrugałeś? Okej, a teraz co widzisz? Ulicę? Pieszych? Budynki? Pogodę? Czy nudzisz się już tym ujęciem? Policzyłeś już wszystkie znaki drogowe na tej ulicy? Ile jeszcze musiałoby trwać, żebyś zobaczył dokładnie wszystkie elementy tego obrazu? Każdy piksel. To ode mnie, montażysty, zależy, co zobaczysz, kiedy pokażę Ci to ujęcie. Mogę opowiedzieć coś fragmentami, albo od razu, w całości. Czy dostrzegasz tę różnicę? Jeszcze taka jedna mała porada na koniec. Montować można ze sobą praktycznie wszystko. Na przykład namibijską pustynię z warszawskim biurem. Montaż to jest bardzo fajna sztuka. Pozwala ci się przenosić w światy, do których zazwyczaj nie masz dostępu. Generalnie z filmem jest tak, że on jest takim kluczem do miejsc, do których na co dzień nie da się wejść. Otwiera drzwi, które, które na co dzień są zamknięte. Ale ma jedną wadę, to znaczy trzeba dużo siedzieć przy komputerze. Po kilku latach intensywnej pracy jako montażysta, kiedy poszedłem do fizjoterapeuty, to się facet trochę przeraził. <laughs> Coś, na co zacząłem się skarżyć w pewnym momencie, to był ból w okolicach lędźwiowych. I jak sobie z tym radzić? Różne są metody. Moją ulubioną metodą jest często zmienianie pozycji. Z siedzącej na stojącą, ale też wykorzystywanie innych pozycji, na przykład siedzenie skrzyżne. Ważne jest, żeby też nie montować bardzo długo dziennie, znaczy żeby robić przerwy i nie spędzać nad tym zbyt wiele czasu. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o namibijską pustynię. Wracamy do warszawskiego biura. Chciałem tylko pokazać Wam malutki fragment tego, co mam w głowie, kiedy siadam do pracy. Najpiękniejsze jest to, że kiedy robi się już to wystarczająco długo, to wszystkie te rzeczy przychodzą do Ciebie naturalnie. Jest to jak taki jeden wielki strumień myśli. Mówił dla Was Konrad Śniady, filmowiec z TOFU Media. To było TOFU Media Backstage, a Wy wpadajcie też na mój kanał, gdzie robię dokumenty o podróżach i emocjach i ludziach. Cześć! Pa!